Widzowie, dzisiaj nagram, jak się rysuje słonika. Wam pokażę, jak się rysuje. No niestety od tyłu, bo nie umiem od przodu. Więc będę musiała od tyłu. O, to najpierw wciągam ołówek i robię takie coś. Takie U w drugą stronę. Teraz tu taką kreseczkę i tu też. Takie nogi jakby. Potem to robię w takie trochę bardziej U. Taką o jaskinię albo iglo na przykład. Trochę to wygląda tak, albo jak kominek. Nie wiem, jak drzwi. I tu robię główkę słonika, czyli kółko. Tu robię takie duże uszy, trochę wyglądają jak pies, znaczy, no jak psa. Uszy, ale niech będą takie, albo jak królika. Teraz tu taką kreseczkę, taką kreskę i tu taki jakby ten, nie pompon, tylko frędzel, takie frędzelki. O. I tu taki zawijas. Na przykład, o, tak na razie się prezentuje. I jak chcecie na przykład mu zrobić wodę, to tu, tak, na przykład, o, i tu. O. Dobra, to teraz pokoloruję tak. Słonie są szare, więc pokoloruję go na szaro. A wodę na niebiesko. No, to jest krótki filmik, bo to się łatwo koloruje. Więc będzie trochę krótki. I łatwo się rysuje, łatwo się koloruje oczywiście. Ja bardziej umiem kolorować niż rysować.
Ale rysowanie też mi idzie nieźle. A tu woda. I mamy słonia. Dobra, to tyle w naszym odcinku. Więc pa pa! Do następnego odcinku.